Wiatr halny sieje od wczoraj spustoszenie na Podhalu. Takiego wiatru w górach nie było od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy to halny osiągnął w porywach ponad trzysta kilometrów na godzinę. Obecnie wiatr słabnie, ale nadal wieje z prędkością stu kilometrów na godzinę.
Halny był, ale taki mocy to tylko był y, po reglach, gdzie przyszedł wir y, od zachodu i od południa i tak jakby się te wiatry biły, zrobiły takie spustoszenia w reglach. Takiego wiatru jak dzisiaj nie było, y, żeby tak było. Te drzewa, które tutaj rosną, y, już, no, już ładne paręnaście lat, no, zostały pust, puste, wy, wróciło z korzeniami, grubo z ziemią wywróciły.
Zamknięte są szlaki w Tatrach. W samej Dolinie Chochołowskiej powalonych jest ponad sześćset drzew. Uszkodzone są słupy elektryczne, dachy i samochody. Tysiące mieszkańców pozostają nadal bez prądu, a pensjonaty i obiekty noclegowe pozbawione są nie tylko prądu, ale również wody oraz ogrzewania. Nie wiadomo, jak długo potrwa ta awaria. Strażacy nieprzerwanie pracują od godziny osiemnastej w Wigilię, a mimo to nie nadążają z usuwaniem szkód. Obecnie zajmują się zgłoszeniami, gdzie istnieje bezpośrednie zagrożenie życia. Straż apeluje o niewychodzenie z domów. Wiatr halny będzie wiać jeszcze do czwartku.